I tu kończymy naszą przygodę wędkarską nad Wisłą. Już jest pół do dziesiątej, jedziemy do domu. Moglibyśmy jeszcze troszeczkę dłużej zostać, bo jeszcze boleń ostro wali. I za chwilę pewnie sandacz. Czy już nawet teraz. Sandacz poluje. Dzisiaj złapaliśmy, to znaczy Beata złapała 27 cm okonia ładnego. To zobaczycie na filmie, a teraz zapraszamy Was na taki film z kilku naszych wypraw, bo przez ostatnie kilka tygodni nie było filmów żadnego, bo nic nie złapaliśmy ciekawego. Obejrzyjcie sobie krótki taki materiał z kilku wypadów, z różnych łowisk, a my lecimy do domu. Na razie, trzymajcie się. Do następnego.
Wielkości do muzeum. O.
No ale weź rzuć tu jeszcze trochę, no. Beata, rzuć tutaj coś. Mówię ci, że widziałem, jak dwie ryby się
Ale co ja będę szukać?
Ty, takiego głupa walimy teraz. <laughs> W czymś takim szukamy ryby. Ale mówię ci, że coś tutaj jest. Komary. Tak? Założyłem. Takiego pasiaka złapałem. Nie jest duży. Ale to tak relację nad wodą jak najbardziej. Tak to jest. Piękne wędrowanie. Możemy. A widzicie? No, uciekł, a żywy jest. Pół godziny będzie żył. Ale dobra, już nie będziemy się męczyć. Taka piękna rybka. Jest. I poszło. <laughs> Podrywasz się? Chcesz dziadkiem? No to się podrywa.
Takie tam myślany potwór się uwiesił. Zaraz mu. Dobre i to. Dobra, kolego, idziesz do wody. Złapać tutaj z kanału Żerańskiego takiego małego brzdąca. Zaraz go odczepię i wracał na wodę. No. Taki tam. Ale jest. Także jesteśmy na kanale Żerańskim, bo już nie mieliśmy końca.
Się.
Co?
Ona cały czas mi się wiesz.
No chodź, założę ci blaszkę. Konia złapała, ty. <laughs> Ciepło ci się zrobiło? Pokaż. Ale żeś walnęła, ty. Wiesz co? Zmierzymy go. Szybciutko. Nie, no jak? On ma krótki ten.
Albo mi uciekł.
Nie cieknie. No to go... Tak. Chodź. Chodź.
Lubię, jak oni tak fajnie stawiają.
Tak? No i dobra. Czekaj. No tak się słabo prezentuje. <laughs> Tak. Jak się go tutaj trochę Ale nie, nie będziemy męczyć. Dobra. Wypuszczamy. 27 cm. Okoń z Wisły. Poszedł. Spokojnie, pójdzie, pójdzie. Już poszedł. On tam w trawie jest teraz. Ale ładnie się prezentuje, zobacz. No. A nie. Poszedł. Rzucamy, rzucamy i nic nie wchodzi.